Dzień dobry, zaczynamy nasz quiz z Matim. Jest ze mną Nikola.
Nikola.
I Nikola dzisiaj wybrała poziom łatwy, więc zaczniemy od poziomu łatwego. Znasz influencerów?
No tak kojarzę.
A mnie znasz?
Tak, tak.
No i git. Dobrze, pierwszy quiz. Musisz dopasować konie influencerów do influencerów.
To jest na pewno tutaj.
Proszę bardzo.
O nie, to jest na pewno tutaj. To jest tutaj. To jest tutaj. No i to jest tutaj.
Łatwo poszło. Gratuluję.
Dziękuję.
Proszę bardzo, możesz wylosować prezent, ale nie patrz.
Dobrze, tylko muszę tam włożyć rękę. To w sumie mogę to.
Super. Wygrałaś makuch od pani Ani. Najlepszy do myszyku.
Tylko szkoda, że nie mam konia.
Możesz sama też to jeść, tylko w małych porcjach, bo zatyka buzię.
Dobrze.
Dziękuję, dziękuję.
Dziękuję.
Uwaga, jest ze mną Magda. Zaczynamy rundę drugą. Magda będzie moją pomocnicą i będzie odmierzać czas. Gramy w 5 sekund. Jak masz na imię?
Hania.
Jest ze mną Hania. Hania, wylosuj zadanie, ale nie czytaj go jeszcze. Hania, masz 5 sekund na wymienienie 3 WKK-wistów.
O Jezu.
Dziękuję. Dziękuję, Hania. <laughs> Jak masz na imię?
Hania.
Znowu? Wymień 3 rodzaje stępa.
Hiszpański, roboczy, zwarty?
Są takie? Bo ja się nie znam. No niestety nie, nagroda pocieszenia. To dla mnie?
No.
To jest przekupstwo. Ale dziękuję. Wymień 3 rzeczy do pielęgnacji konia.
Odżywka?
Dobrze. No ale niestety czas się skończył. Jest ze mną Julka. Julka, aka Monsterek Matiego, Olusia Klusia. Jeśli można <laughs> powiedzieć, że największa fanka, to to jest nasza największa fanka i największa fanka weźmie udział w quizie. Będziesz musiała najpierw dopasować influencera do konia, a potem dopasować wiek do influencera. Czy ci dobrze pójdzie? Przekonajmy się. No to akurat było łatwe.
Aaron.
Tu też mają podobne miny. Tutaj też dwa przystojniaki. Tu też podobne trochę miny. Dobrze, pierwszy poziom zrobiony, teraz drugi. Masz tutaj wiek influencerów. Nie mam, czy tu jest.
No to tak.
Dobrze, stuprocentowo.
Tu musi być porządna nagroda dla Olusi Klusi, także ja wybieram nagrodę.
To jest mój quiz jakby co.
Dziękuję.
Chcesz jeszcze raz w jednym konkursie wziąć udział?
No.
A masz telefon ze sobą?
Mam.
A wejdź na kanał Matiski. Subskrypcja, brawo, wygrałaś! Proszę bardzo, możesz wylosować coś z wora. Super i brokacik dla konia. Pokażemy, jak się bardzo cieszymy. Wow, wow, ale fajnie. Quiz Matiego. Trzymaj, jak masz na imię?
Oliwia.
Oliwia. Znasz paszę do koni?
Średnio.
To coś innego. O, to jest łatwe. Wymień 3 polskie rasy koni.
Konik polski.
Też bym tylko tego jednego wymienił.
No, dziękujemy i dostaniesz drugą rasę, czyli Hucuła naklejkę. Proszę bardzo. <laughs> Oliwia, uwaga, wymień 3 rzeczy, których lepiej nie robić na koniu.
Nie skakać po koniu.
No niestety, dziękujemy ci.
Zosia i Maja.
Zosia i Maja. Okej, czyli musicie 6 rzeczy wymienić w 5 sekund. Okej? No to 10, dajcie, może niech ktoś coś wygra.
Dobra, no dzięki.
Uwaga. Wymień 6 części siodła.
Boże. Przedni łęk, tylni łęk, skrzydełko, coś skrzydełko nazywało?
To mikrofon.
No co jeszcze?
Uściska.
Dawaj, dawaj.
Co jeszcze?
Czekaj, czekaj.
No i dupa, niestety. Proszę bardzo, nagroda pocieszenia dla was. Asia i Zuzia?
I Asia.
Tak.
Okej, wymień 6... Jest tyle? Czekaj, bo nie wiem.
Tak jest.
<laughs> Wymień 6 rzeczy, z których składa się ogłowie.
Nachrapnik, podgardle,
Skośnik.
To obróć jeszcze raz. <laughs>
pasek policzkowy, potylica i...
I niestety nie, może następnym razem. Jest ze mną Eliza.
Eliza.
Eliza się podjęła najtrudniejszego z naszych quizów, czyli dopasuj wiek zawodnika. Uwaga, Eliza, tu masz zawodników, znasz ich wszystkich?
No mniej więcej.
Okej, kto to jest?
O Boże.
Filip Dziuba. Tutaj masz karteczki, musisz dopasować wiek uczestników do uczestników. Zapraszam. Musisz to zrobić 20 sekund. Raz, dwa, trzy.
Coś mi spadło teraz. Dobra, chyba tak.
Jak myślicie, widzowie, wygrała?
Myślę, że nie.
To źle myślisz, bo wygrałaś!
Serio?
Brawo!
Jezus.
Wygrałaś. Zaraz coś znajdę, czekaj. A masz swojego konia?
Nie, niestety nie.
Okej. Wygrałaś skarpetki z Silweara.
O, dziękuję. Mogę kogoś pozdrowić?
Możesz.
To pozdrawiam moich rodziców, którzy mnie i moją koleżankę Gabryśkę tutaj przywieźli. Dziękuję.
Dziękujemy.
Jagoda.
Jagoda, znasz się na zwierzętach?
Tak.
A jeździłaś na zawody?
Raz.
No to pewnie będziesz wiedzieć, jakie są 3 rzeczy potrzebne na zawody.
Białe breechesy, schludny ubiór, czaprak.
No schludne, no tak. Gratulacje! Możesz wybrać nagrodę. W końcu ktoś coś wygrał. Cross WKKW?
Nigdy nie oglądałam.
Okej, inne pytanie. <laughs> A oglądałaś olimpiadę?
Nie.
Okej, inne pytanie. Wymień 3 osoby, które jeżdżą gorzej od ciebie.
Moja siostra, tata i mama.
Dobrze! Wskakuj do wora. <laughs> Nie kradniemy dzieci. Proszę bardzo, wygrałaś brokacik z Overhorse'a. Pokaż do kamery i pokaż, jak bardzo się cieszysz.
Laura, jaka jest twoja mocna kategoria? Dasz cross?
Oglądam.
Dobra, to wymień 3 rodzaje przeszkód na crossie. Chyba Laura nie oglądała. Wiemy naklejkę dla ciebie. <laughs> Siema, chodź tutaj, chodź do nas, zapraszamy, jak masz na imię?
Hania.
Co lubisz w koniach?
Wszystko.
A lubisz na przykład kolory koni różne?
Tak.
To wymień 3 maści konia.
Błana, myszata i skarogniada.
Są takie, bo ja nie wiem.
Tak, są.
Tak. Pakuj się do wora. Znasz się na leczeniu koni, tak jak nasza influencerka Aleksa?
Nie.
A znasz się na westernie? A znasz się na olimpiadzie?
Oj, nie.
A znasz się na kolekcjach Eskadrona? Wymień 3 zadania stajennego.
Wynoszenie gnoju, sprzątanie stajni i wyprowadzanie konia.
No i prawie, no milisekunda została. Niestety, dziękujemy. Proszę cię, Quevedo dla ciebie. Kto jeszcze? Jak masz na imię?
Bianka.
Bianka. Bardzo ładne imię. Magda, skończ, bo cię zaraz stąd wywalę. Wymień 3 jeździeckich influencerów.
Aleksa, Kamijami i Tumisia.
Dobrze. Musisz dopasować flagę do zawodnika. Masz na to 20 sekund. Od teraz. Dobrze, gratuluję. Czy masz swojego konia?
Dzierżawia.
To pewnie przyda się czyścioch, który jest preparatem do czyszczenia i pielęgnacji. O nie, czekaj, nie to. To na pewno przyda ci się grzywa i ogon. Produkt ułatwiający rozczesywanie i nadający błysk. Proszę bardzo. Proszę bardzo, mikrofon dla ciebie. Chcesz wziąć udział w quizie?
Nie.
Agata?
Jagoda.
10 sekund na wymienienie 6 rzeczy. Znacie się na innych miastach, które nie są w Polsce?
No tak średnio.
Wymień 6 konkursów na Cavaliadzie.
No to Speed and Music, 4 bariery, Future sztafeta, Future zwykła i Grand Prix.
Jeszcze jedno, jeszcze 5 sekund.
No to 140 jakieś o nagrodę jakiegoś tam.
140 o nagrodę jakiegoś tam. To jest mój ulubiony konkurs. Możecie się pakować do wora. Uwaga, jest ze mną Ola.
Ola.
O, ale ładne imię. I Ola podjęła się najtrudniejszego z naszego quizu, czyli dopasuj flagę do zawodnika. Masz na to 20 sekund.
Jezus Maria.
Od teraz. Tu masz magnesy, proszę bardzo. Mogę ci pomóc, jak oni się nazywają.
Dobra, no.
To jest Denis van den Brick, to jest Maj Relander, to jest Michel Kuls, to jest Adaś Grzegorzewski, a to jest latający Grek Angelos Tolupis.
Jak? Jeszcze raz? Który to jest ten?
To jest Adaś.
Dobra, no to to będzie Polska. Chyba.
Ogólnie to nie mam pojęcia niczego.
No niestety nie, mamy kilka błędów. Dziękujemy Ci za udział.
Dzięki.
Chcesz kogoś pozdrowić?
Tak, moją mamę bardzo bym
Pozdrawiamy mamę. Jak masz na imię?
Franek.
Jest ze mną Franek. Franek, wiesz, jak ja mam na imię?
Mati.
<laughs> Dobrze, więc teraz musisz dopasować konie do influencerów, których trzymasz tutaj. Proszę bardzo, tu masz magnes, ja Ci pomogę. Pokaż, gdzie mam przyczepić, ja przyczepię. Wiesz, kto to jest? To ta pani, co tutaj nagrywa. Jak myślisz, który to jest jej koń? <laughs> No, teraz masz taką panią, znasz ją? To jest pani Ola. Dobra, następna pani. Gratuluję, ale następnym razem.
Natalia.
Natalia? Tak. Natalia, gramy w 5 sekund. Uwaga, poczekaj. Wymień 3 zadania stajennego.
No to sprzątanie boksów, karmienie koni i wyprowadzanie ich na padoki.
Dobrze, mimo że nawet ja nie przełożyłem, ale dobrze odpowiedziałaś. Brawo dla ciebie. Proszę, możesz sobie coś wybrać. Bruczka ci Wymień 3 miasta, w których odbyła się kawaliada.
Warszawa, Kraków i Poznań.
Dobrze!
A to jest Team Aleksa, więc...
To nie. Nie, <laughs> żartowałem, żartowałem. Wymień 3 rodzaje siodeł.
Ujeżdżeniowe, skokowe, wszechstronne.
Dobrze! Czapka, jak masz na imię?
Nadia.
Coś trudne?
Nie wiem.
Nie wiem, dla mnie na przykład jest. Wymień 3 błędy jeźdźca podczas jazdy konnej.
Pięta w górze, zła noga.
Niestety, ale już dwa były dobrze. Nagroda pocieszenia. Wymień 3 figury ujeżdżeniowe.
Nie.
Macie teraz 15 sekund na wymienienie 9 rzeczy. Wymień 9 skoczków.
Tomek Miśkiewicz, Paweł Warszawski, Ola Mudry, Magda Dreger. Magda Dreger w głowie.
Aleksa.
Za ten błąd musimy zakończyć liczenie czasu. Wymień 3 osoby z jeździectwa, których nie lubisz.
Ja nikogo nie lubię, wszyscy są tacy kochani. Wszyscy są taki kochani, ja nie będę nikogo obrażała.
Masz 2 naklejki za to, że wszystkich lubisz.
Super, no. Wszyscy są kochani.
A to tylko przedsmak wigilijnego trzeciego odcinka Igrzysk Koniar. Widzimy się 24 grudnia z nowym odcinkiem i nowym, wielkim ogłoszeniem. Nara!